Zrobię teraz przed kamerą coś, co jest na pewnym poziomie trochę abstrakcją dla mnie i bardzo się tego boję. Może nie cały ja, ale jest właśnie fragment mnie, który się bardzo tego boi i w sumie z tą częścią mnie będę pracował, a mianowicie chcę przeprowadzić rozmowę sam ze sobą. Przeprowadzić rozmowę z częścią mnie, która w tym momencie bardzo blokuje moje bycie mną tak naprawdę. Tym mną, który tu jest, pokazuje się, opowiada, pomaga. W tym momencie jest to uczucie, które bym zobrazował tak, że w tym momencie stałaby za mną część mnie, która trzyma mnie za barki, trzyma, ciągnie, odciąga dosłownie za koszulę, szarpie i mówi: przestań, nie rób tego, zostaw to, po co to robisz? Robię to, bo tak czuję. Robię to, bo czuję, że chcę to zrobić. Okej, a ja czuję, że nie chcę, żebyś to robił. Jest to zagrożeniem, jest to niebezpieczne, jest to głupotą. Ale dlaczego? Ponieważ zagraża to mi. Czyli komu? To jest ten moment, w którym się zastanawiam, jakbym nazwał tę część siebie, która tak szarpie. Pierwsza myśl, pierwszy obraz, który mi przychodzi do głowy, to jest dziecka. Małego mnie. Małego mnie, który co? No, który się boi, to na pewno, który ma doświadczenia związane... Znaczy, boi się coś stracić. Co boisz się stracić? Siebie. Czyli co? Boję się, że obnażenie siebie, obnażanie siebie, które tutaj się wyczynia, odkryje jakiś sekret? Że będę się musiał zmierzyć z czymś, z czym nie chcę się mierzyć, ale co jest jeszcze takiego, z czym ja bym nie mógł sobie poradzić? Bo stratą. Ze stratą swojego wewnętrznego dziecka.
Jest to pewnego rodzaju w takim razie sabotaż procesu, który może zabrzmi to dziwnie, ale w pewien sposób trwa od 2 lat. Powstała 2 lata temu metafora w innym procesie i to tak za mną idzie. Metafora małego mnie, który czeka na to, żeby już odejść, czyli jakby przejść proces uwolnienia i ma wyciągnięte dwie rączki tak do góry z boku. I od samego początku ta metafora dla mnie była taką metaforą, w której to dziecko na coś czeka. Na coś, na kogoś. Prawie jestem pewien, że tym kimś są rodzice. Tylko nie ci rodzice na zewnątrz, tylko ci rodzice w środku. Czyli pewnego rodzaju awatary, metafory moich rodziców w środku. Proces, który się teraz dzieje we mnie, na bieżąco łączę kropki, jest przejściem. Jest przejściem z dziecka w dorosłego. Bo w momencie, kiedy metaforycznie pozwolę sobie uwolnić wszelkie ograniczenia i lęki z poziomu wewnętrznego dziecka, czyli pozwolę odejść mu, a pozwolę mu odejść w tym samym momencie, kiedy pozwolę odejść, puszczę w końcu ten obraz moich rodziców, to ja w tym momencie puszczam wszelkiego rodzaju wymówki, zrzucanie odpowiedzialności, żale, smutki, czyli świadomie rezygnuję z wymówek, których używam do tego, żeby nie być sobą. I tak sobie myślę, że to może inaczej. Tak sobie myślę, że to jest coś, co przeżywa każdy z nas. Inaczej, co musi przeżyć każdy z nas, kto planuje wejść w dorosłość, <laughs> tylko nie dorosłość w stylu, że idę do pracy, mam mieszkanie. Nie, nie, nie. Bardziej w dojrzałość emocjonalną, w której już nie ma patrzenia w kategoriach ja miałem trudne dzieciństwo, ja miałam trudne dzieciństwo, dlatego nie mogę być sobą. No. Skrzywdzono mnie kiedyś i dlatego przez resztę życia będę teraz cierpiał.
Tylko w takim razie jak to się łączy z tym mną, który nie chce puścić? Może to nie jest dziecko wcale? Tylko tak naprawdę jest to strach. No bo w momencie, kiedy to, jak przed chwilą opisałem, pozwolę pożegnać, zaraz wrócę do tych odczuć, pozwolę sobie pożegnać się ze swoim wewnętrznym dzieckiem i rodzicami w środku, to ja nie mam już wymówek. Nie mogę powiedzieć, zrzucić odpowiedzialności na coś. To już jest moja odpowiedzialność i w takim razie kim jest? W takim razie trochę to wygląda na to, jakbym się mierzył w tym momencie ze swoim umysłem. Z umysłem, który no się broni, no po prostu się broni. Powiedziałem chwilę wcześniej, że wrócę do emocji, które się pojawiły. W sumie łączy się to z umysłem, o którym przed chwilą powiedziałem. Jest opcja, że ja się bronię teraz przed głębokim pożegnaniem, przed głębokim rozstaniem. I przyznam szczerze, że już takich rozstań przeżyłem przynajmniej dwa, myślę, że więcej. Nie, dwa na pewno pamiętam tak mocno, ale uważam, że było ich więcej. Wewnętrzne rozstania. Doświadczyłem głębokich rozstań z kobietami w swoim życiu, dwiema, jeżeli chodzi o takie głębokie relacje. I to było trudne. Ale te rozstania w środku były trudniejsze. A tak naprawdę przed moimi oczami jest wizja rozstania z korowymi częściami mnie, z wewnętrznym dzieckiem i rodzicami. Mówię o tym, ponieważ w sensie sama myśl tego przywołuje ogromny smutek we mnie i poczucie smutek, no co mam powiedzieć, smutek. Poza tym po czymś takim też przychodzi kwestia przeżycia żałoby.
Nie musisz mi wierzyć, ale naprawdę te rozstania w środku to są po prostu rozstania z kimś bardzo ważnym, z kimś, z kim byłeś, z kim byłaś wiele lat. Stąd też to nie jest takie hop-siup, że pyk, uwolniłem emocje i już jestem uwolniony. No nie. Nie do końca. I to też jest powód, dlaczego tak się ucieka przed emocjami, bo docelowo one prowadzą do pożegnań. Bo kiedy przepracowujesz przeszłość, kiedy pozwalasz sobie uwalniać pewne rzeczy, to w pewnym momencie stwierdzasz, że to już mi nie jest potrzebne, się chcę z tym pożegnać. Tylko że to jest świadoma decyzja o rozstaniu. I tak samo jak jest to trudne w relacjach, tak samo jak jest to trudne, kiedy żegnasz kogoś ci bliskiego, w sensie, że ta osoba na przykład umiera. Tak też jest tu w środku. Tak też jest tu w środku. W takim razie, czego ja teraz potrzebuję? Czasu to na pewno wiem. Cierpliwości, oj tak. Pozwolenia sobie, żeby to trwało i było dokładnie takim, jakim jest, na pewno. Jak się teraz zastanawiam, co się dzieje z tym mną, który mnie tak trzymał za ramiona. Bo mam wrażenie, że puścił, ale nie odszedł, tylko tak jakby usiadł teraz tu z boku z takim, no masz rację. Boję się tego pożegnania, boję się tego odejścia, boję się, że kiedy zacznie się to życie takie spójne z samym sobą, spójne z tym, co jest moje, to to wszystko pójdzie w zapomnienie. Ta cała przeszłość, ten cały ja pójdzie w zapomnienie. Nie pójdzie. Powiedziałem to już sobie kiedyś i powiem to jeszcze raz. Moja przeszłość nie pójdzie w zapomnienie. Nie pójdzie, ponieważ po pierwsze są to tak ważne lekcje i tak głębokie lekcje, że nie wyobrażam sobie tego zapomnieć. Po drugie, moje doświadczenia, moja praca z emocjami, moje odkrywanie emocji i wszystkiego w sobie jest czymś, co pomaga mi pomaganiu innym.
Bo ja jestem w stanie powiedzieć, słuchaj, ja to coś takiego przeszedłem, ja to przeżyłem i nie będę ci kłamał, że było łatwo, bo było kurewsko trudno. Ale zobacz, żyję, jestem, nic się nie stało. Wręcz jest mi lepiej. To jest po drugie. Po trzecie, im bardziej pracuję ze swoją przeszłością, im bardziej ją uwalniam, tym większy szacunek do niej mam. I uważam, że to nie jest tak, że o przeszłości się zapomina, że o traumach się zapomina. Nie. Chodzi o to, że uwalniamy emocje z nimi związane. Trochę jak z głęboką raną. Ja gdzieś tu mam taką, nie wiem, czy to będzie widać. Chyba to nieważne. Mam taką po wypadku i jakby ona się zagoiła. Jest wszystko ok. Ale jednak widać ślad. Tylko ten ślad nie sprawia, że nie wiem, krew dalej leci czy cokolwiek innego. Nie. To się zagoiło. Jakby, no, wyzdrowiałem. I tak samo jest z tym tutaj. To nie chodzi o to, żeby zapomnieć. Ja nie chcę zapomnieć. Nie chcę zapomnieć procesów i przejść, które miałem. Nie chcę zapomnieć części, które się we mnie pojawiały. Nie chcę. To było zbyt ważne dla mnie, żebym ja tak o tym zapomniał. Tak samo jak ja nie rozumiem rozstania się z kimś ważnym, tak jak na przykład ja się rozstawałem z kobietami, jeżeli ja bym miał na przykład o nich zapomnieć, albo źle mówić, albo stwierdzać, że to był zmarnowany czas, kurwa, mi to przez myśl nawet nie przejdzie. Jeśli spędziłem kilka lat z jedną czy tam z drugą kobietą, to jakby to o mnie nawet świadczyło w momencie, kiedy ja bym zaczął o nich źle mówić. Abstrakcja dla mnie. Tak samo jeżeli chodzi o moje części. I tak samo jeżeli chodzi o twoje części i pracę z sobą, z częściami, z emocjami. Uważam, że bardzo ważne jest to, aby pamiętać o tym, że nie robisz tego po to, aby to wszystko wymazać i o tym zapomnieć. Nie. Robisz to po to, żeby to wszystko zaakceptować, docenić, okazać wdzięczność, uwolnić, puścić to, co już nie jest zasobne, zbudować coś nowego i pójść dalej. Ale pójść dalej i mieć pewnego rodzaju taki, przyszło mi do głowy, taki ołtarzyk troszeczkę swojej przeszłości, który jest pewnego rodzaju przypominajką. Tak sobie myślę, czy jakoś mógłbym podsumować to, co powiedziałem, bo widzę, że trwa to dobre 15 minut. Zwróć uwagę, co ja zrobiłem tutaj.
Usiadłem przed tą kamerą, zacząłem mówić w tym samym momencie, kiedy czułem, że kawałek mnie od tego odciąga. Ja to zaakceptowałem. Ja z tym byłem, ja przed tym nie uciekałem, zresztą, no kurde, ja o tym mówiłem tu wprost. I w pewnym momencie to puściło. Ta część mnie usiadła z boku i mogłem zacząć się z nią komunikować, rozumieć, co się dzieje. Gdybym ja z tym walczył, to by to nic nie dało. Ja nieraz mówię na sesjach, kiedy z kimś pracuję i komuś tłumaczę takie sytuacje. Nie chodzi o to, żeby na początku od razu coś robić z tym, co się pojawia z naszymi częściami, z emocjami. Pierwszym krokiem to jest usiąść i powiedzieć, czasami nawet nie powiedzieć, usiąść i być obok tej części, obok tego wewnętrznego dziecka, obok tych emocji. Dzieją się cuda, dzieją się naprawdę, w cudzysłowie oczywiście, cuda na tych sesjach, jak czasami komuś mówię, jak mamy taką scenę z wewnętrznym dzieckiem w środku, jeżeli ono nie chce z tobą rozmawiać, to po prostu usiądź obok i bądź, nie naciskaj. Zobacz, co to dziecko będzie robiło. Daj temu dziecku, znaczy stwórz przestrzeń temu dziecku na to, żeby było dokładnie takim, jaki jest. Jeśli się boi, po prostu się zastanów, co byś zrobił w momencie, gdybyś była w pomieszczeniu z dzieckiem, które się boi. Szedłbyś w jego kierunku, rzucałbyś się na nie? Czy może byś zrobił gest odsunięcia i pokazania, nie, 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 ja się do ciebie nie przysuwam. Jest okej. Ja coś takiego dzisiaj zrobiłem. Do czego mnie to doprowadzi? Zobaczymy. Do czego ciebie to doprowadzi? Ty to zobaczysz, ja może, jeżeli się tym podzielisz. I niech to będzie podsumowanie. Dziękuję.